Minecraft, ale muszę słuchać się mojej dziewczyny.
Musisz skoczyć z tej góry.
No dobra. No nie, no błagam. Jedno serce.
I teraz tak przejdziesz tą grę. Nie bij zwierzątek, tam masz wioskę, idź do niej.
O, ale jest bastion! Nice.
Stój, nie możesz skopać tych bloków złota, musisz znaleźć sobie inny bastion.
Co? No nie, no żartujesz teraz. Jest!
Dobra, to wiesz, jeśli osoby oglądające tego shortsa teraz zostawią suba, to musisz wrzucić całe swoje złoto do lawy.
Pierwszy raz w życiu powiem, nie zostawiajcie teraz suba, błagam.
A ja myślę, że wszyscy teraz zostawili suba, więc musisz wrzucić.
Nie! Dobra, papa. Tu są jeszcze bloki schowane.
Dobra, to wiesz, zniszcz oba spawnery w tej fortecy.
Co? Ja już mam wszystkie pałki.
Dobra, stój!
Dobra.
Musisz skoczyć teraz do Voida.
Miałem przejść grę.
Dobra, ty nie chcesz, to ja to zrobię.
No! Aha.